Lub bezpośrednio w siedzibie urzędu.
Urząd Miasta Wałcz, Kancelaria, słucham.
Dzień dobry, kłania się Artur Głowacki. Czy można prosić o połączenie z panem burmistrzem?
Już łączę do sekretariatu.
Dobrze, dziękuję. To jest to, proszę państwa, to co kiedyś mówiłem, że w Niemczech nie ma problemu się umówić. Jestem w Bad Essen z burmistrzem na rozmowę. Następnego dnia miałem już spotkanie. Byłem tylko w drugim dniu w Bad Essen, pracuję tutaj. E, natomiast
Przepraszamy. Czas oczekiwania jest zbyt długi.
w Wałczu jest to masakra, nie?
Zadzwonić.
To jest od czasu Tuderka, kiedy próbuję się dodzwonić, to jest masakra. To, to jest telefon dla wszystkich mieszkańców Wałcza i okolic i całej Polski. To jest totalny wstyd. Jeszcze raz spróbujemy wydzwonić. To jest totalny wstyd. Ręce opadają. Żebym ja coś kłamał, nie? Proszę bardzo, wybieram. Teraz nawet tu jest zajęty. Nie jest to wstyd? Tak. Za Tuderka i teraz po prostu totalna porażka. Jeszcze raz spróbujemy. I jeszcze raz. Tak. I nagłośnienie zrobimy. Proszę. Numer do Wałcza. O, konsultantka się. Zaraz pytamy się co i jak.
W trosce o zapewnienie ochrony Państwa danych osobowych uprzejmie informujemy, iż informacje zawierające dane osobowe, między innymi w sprawach podatkowych, nie będą udzielane telefonicznie.
Hmm. A kto ma zamiar tego słuchać, jak ja dzwonię z zagranicy, na przykład z komórki, prawda?
Dotyczące ochrony danych osobowych w Urzędzie Miasta Wałcz znajdą Państwo na kropka bip kropka walcz kropka p l bezpośrednio w siedzibie urzędu.
I mi wali na telefon co chwilę. Złotówka w plecy, złotówka w plecy. Mhm.
Dobrze, jestem w miejscu pracy, gdzie mam bezpłatne połączenia i mogę dzwonić do oporu cały dzień.
Urząd Miasta Wałcz, kancelaria, słucham.
Wie pani co? Nazywam się Artur Głowacki i wyrażam swoje niezadowolenie z powodu obsługiwania pacjentów, czyli powiedzmy klientów, tak?
Tak.
Jeżeli ja jestem waszym klientem, a jednocześnie startuję na prezydenta Polski i mam czekać pół godziny na odebranie, na zgłoszenie się sekretariatu, to chyba nie tędy droga. Wszędzie piszecie, że jesteście dla klienta, a nie jesteście nawet dla kandydata na prezydenta. Jeżeli ja powiem, że jestem Artur Głowacki i chcę mieć, rozmawiać z burmistrzem, to niech pani zrobi coś, żeby chociaż w tym sekretariacie dziewczyny nie, nie nosiły ciągle kawy, albo nie siedziały po prostu w ubikacji tyle.
Przepraszam pana bardzo, ja jestem w kancelarii, połączyłam pana z sekretariatem burmistrza i nie wiem, być może, być może gdzieś tam osoba wyszła, mogę połączyć pana jeszcze raz.
Proszę panią, za każdym razem jak dzwonię, jest ten sam numer. Ja dzwonię z zagranicy, leci mi na telefon, tak? I co mam dalej zrobić? Dzwonić do kogo?
Mogę pana przełączyć jeszcze raz. Sekret...
No to dobrze, ale tam tej dziewczyny nie ma. Nie, czy pani tego nie rozumie, co ja mówię do pani? Mówię prostym polskim językiem. Tam tej dziewczyny nie ma, bo parzy kawę albo chodzi po innych kancelariach i się śmieje głupio, no.
Ale ja nie wiem, co ta pani robi.
Ale ja znam, ale ja znam pracę w urzędzie, jak pracują dziewczyny w urzędzie, niech pani mi wierzy. To już lepiej wolę z panią Karoliną Miazga na dole porozmawiać, bo ona przynajmniej jest kulturalna dla mnie, bo mnie zna.
To mam w takim razie połączyć do sekretariatu czy do pani Karoliny?
Nie, do pani Karoliny, bo w sekretariacie już powiedziałem pani, że nikogo nie ma.
Dobrze, już łączę w takim razie do pani Karoliny.
Proszę bardzo.
Biuro Rady Miasta Wałcz, Patrycja Kątewska.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony kłania się Artur Głowacki. Czy jest może pani Karolina Miazga?
Nie, nie ma dzisiaj, nie ma.
Ojejku. Sekretariat burmistrza nie ma nikogo, bo parzą kawę albo chodzą i się uśmiechają do innych panów. E, tutaj Karoliny nie ma. A czy mogę pani coś przekazać, żeby przekazać dla burmistrza?
Może pan.
E, proszę panią, e, wiadomym jest, że startuję na prezydenta Polski. To wszyscy wiedzą, moja strona jest dostępna nawet i dla was. Był fajny, fajny wywiad w Warszawie szesnastego grudnia. Jest to na stronie w w w kropka artur myślnik prezydent kropka p l. I mam teraz tutaj taką inicjatywę, bo rozmawiałem z burmistrzem miasta Bad Essen, naszego miasta partnerskiego, bo tutaj pracuję, że on chce mi bardzo pomóc w wyborach i być może będzie mi zbierać podpisy nawet, bo tu jest bardzo dużo Polaków, którzy mieszkają. Nie, nie mówiąc o tym, że dary przywiozę dużym samochodem dla biednych mieszkańców Wałcza. Proszę przekazać burmistrzowi, że Artur Głowacki, kandydat na prezydenta Polski, chce te dary przekazać, tylko nie wiem komu.
Mhm.
Bo y, negatywnie odpowiedziała pewna instytucja, która podlega pod starostę.
Yy, oni nie widzą w ogóle możliwości współpracy. Mam to na piśmie. To w takim razie niech może burmistrz, wiadomo, że burmistrz jest młodszy, mi się z nim bardzo fajnie rozmawiało ostatnio, jak byłem zaproszony przez niego. Może burmistrz po prostu y, spróbuje te dary jakoś roz, y, rozdzielić, a przecież biedoty w Wałczu jest masakra dużo, prawda?
Mhm.
Y, biednych ludzi. Y, no i tyle, no po prostu ja przyjadę około siódmego do dziesiątego lutego i to wszystko przywiozę. Poza tym mam trzy samochody, które chciałbym też przekazać dla ludzi, którzy są y, potrzebujący po prostu, że chcieliby dla mnie zbierać podpisy w terenie i jeździć w okolicy Wałcza i zbierać podpisy, to dam listy i te samochody. Może on by ewentualnie gdzieś, no nie wiem, zwołał jakąś naradę, jak, jak to powiedzmy zarządzić tym majątkiem tutaj, który mam w Niemczech.
Dobra, już siódmy dziesiąty luty.
siódmego dziesiątego luty przyjeżdżam, ale y, miałbym prośbę, że jeżeli by była jakaś szybsza odpowiedź, to żeby do mnie odpisać na, na arkusz zgłoszeniowy, który jest w kontaktach na mojej stronie internetowej.
Dobrze. Dobrze, ja przekażę burmistrzowi taką informację.
No, no to przynajmniej tak. Niech pani tam coś zrobi, że w tym sekretariacie niech ktoś będzie, bo normalnie dziewczyny chodzą i się szlejają po tych kancelariach. I wiadomo, że ja nigdy się do burmistrza nie połączę, a gdybym rozmawiał z komórki, to by mi to wcięło od razu dwadzieścia złotych, nie?
Mhm.
Całe szczęście, że mam tutaj telefon, który mogę mówić, rozmawiać z Polską, bo mi to zapewnia umowa tutaj o pracę, nie? Ale z burmistrzem już rozmawiałem w drugim dniu, jak byłem, jak byłem w Bad Essen i bardzo fajnie chce mi pomóc. Chce dać karton reklamy Bad Essen do mojego biura wyborczego w Piecniku i drugiej filii, która jest w Pile, nie? No dobrze, w porządku. Także wie pani, o co chodzi. I proszę przekazać, proszę przekazać pozdrowienia dla pani Karolinki, nieustające zresztą od Artura.
Zachodzi, przekażę informację. Dobrze. Oczywiście, jak zawsze.
No dzięki, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.